Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie z tej strony Dozo i dzisiaj dokładnie przegadamy, co odkryliśmy tydzień temu, czyli inne statystyki broni na multiplayerze Modern Warfare niż na Warzone. Jak bardzo się różnią, czy warto teraz używać broni, które wcześniej uznawane były za słabe? Jak zmieniły się moje rankingi broni? Tego i więcej dowiecie się w tym filmie, więc nie przedłużając, zaczynajmy. Wszystko zaczęło się od informacji, że zostało znerfione Kilo jeden cztery jeden, które jak się okazało na Warzone miało tylko jeden spadek obrażeń, a nie tak jak było to w przypadku multiplayera dwa. Dlatego mimo beznadziejnych, jak wtedy sądziliśmy, statystyk na daleko, powyżej osiemdziesięciu metrów, wszyscy Kilo jeden cztery jeden po prostu grali. Ta informacja sprawiła, że True Game Data sprawdził, czy inne bronie mają różniące się statystyki między tymi dwoma trybami gry i jak się okazało, duża część karabinów szturmowych, jak i praktycznie wszystkie pistolety maszynowe i kilka R K M-ów nie ma paru spadków obrażeń, które mieć powinna. Zacznijmy zatem od karabinów szturmowych i na pierwszy ogień pójdzie F A L, którego nie omawiałem w serii Wszystko co powinieneś wiedzieć o broniach z Warzone, ale mówiłem o nim w poprzednich poradnikach. Jak się okazuje, F A L ma jeden spadek obrażeń na dwudziestu jeden metrach, ale jak się ponownie okazuje, można de facto powiedzieć, że tego spadku po prostu nie ma. Czasy zabicia pozostają takie same, obrażenia są po prostu wciąż na tyle duże, aby zabić na tę samą ilość kul. Jest to w sumie informacja, która dużo na tej broni nie zmienia. Lufa Marksman, której nigdy nie polecałem, okazuje się być zupełnie na tej broni zbędna, tym bardziej, że lufa ta nie sprawia ogromnej różnicy w kontroli odrzutu. A N dziewięćdziesiąt cztery była uważana za najgorszą broń na Warzone ze względu na koszmarne czasy zabicia na każdym dystansie. A jak się przedstawia to teraz? No, trzeba przyznać, że jest lepiej. A N dziewięćdziesiąt cztery jednak nadal nie jest niczym niesamowitym. No ale to może będzie lepiej przy prowadzeniu ognia trybem pojedynczym, co na A N dziewięćdziesiąt cztery jest przecież bardzo wyjątkową funkcją, bo zamiast jednej kuli wystrzeliwujemy dwie i możemy szybciej efektywnie wystrzelić cały magazynek. Jest to niewielka różnica, jeżeli ktoś chce poznać dokładne szczegóły, to odsyłam do mojego poradnika na temat tej broni. No, jest lepiej przy trybie pojedynczym, ale są dwa problemy. Większy odrzut niż w trybie ciągłym oraz w dalszym ciągu dość słaby zasięg. Jednak jest to karabin szturmowy, który jest pierwszym, najlepszym w tym momencie karabinem szturmowym, który można zakwalifikować do tych z bardzo niewielkim odrzutem. W tej kategorii jego konkurentami aktualnie jest tylko Kilo, Grau i M trzynaście i wszystkie te bronie prezentują gorsze statystyki od A N dziewięćdziesiąt cztery, przynajmniej na daleko, ale do tego przejdziemy za moment.
Przejdźmy do Grała, dawnego króla Werdańska. Obecnie Grau nie jest grany i jest ku temu bardzo dobry powód, a mianowicie gorsze, nawet od A N dziewięćdziesiąt cztery statystyki. W porównaniu do A N dziewięćdziesiąt cztery do dystansu czterdziestu trzech metrów jest całkiem nieźle. Lepszy czas celowania oraz trochę lepsze statystyki gwarantują mu wygraną, ale po spadku obrażeń już tak kolorowo dla Grała nie jest i może się mierzyć z A N dziewięćdziesiąt cztery, ale tylko jeśli ten jest prowadzony w trybie ciągłego ognia, a nie na berście. Owszem, Grau ma bardzo łatwy do opanowania i niewielki podrzut, ale nadal nie jest to nic, co mogłoby zmienić jego sytuację na lepszą. Kolejny na liście jest M cztery A jeden, które wcześniej uważałem za słaby wybór praktycznie w każdym przypadku. Korekta statystyk nie była dla M cztery w żaden sposób łaskawa i broń ta pozycji swojej na lepszą raczej nie zmieni. Czasy zabicia pozostają mocno średnie i tak naprawdę nic nie działa na korzyść M cztery z wyjątkiem dość krótkich czasów celowania. Porównując do Grała, widzimy jednak, że z tą bronią radzi sobie w miarę dobrze. Grau nie jest w stanie praktycznie nigdy M cztery zagrozić, wyłączając oczywiście pięć metrów przy różnicy spadków obrażeń. W porównaniu jednak do Rama, M cztery nie ma z nim szans ani na blisko, ani na dalsze zasięgi. Przegrywa na każdym dystansie więcej niż wynosi różnica w czasie celowania. I teraz wisienka na torcie, zawsze kochany nie tylko przeze mnie, ale przez dużą część społeczności, C R pięćdziesiąt sześć A Max, czyli Galil. Zawsze był niezwykle mocny i wynikało to również ze statystyk, ale po odkryciu zmian w statystykach jeszcze raz wypływa na samą górę i pokazuje swoją siłę. Słaby czas celowania oraz mniejszy od wielu innych broni zasięg jest nadrabiany przez co najmniej ponad sto milisekund lepszy czas zabicia w klatkę piersiową oraz bardzo krótki czas zabicia w głowę, który nie zmienia się po spadku obrażeń. Jeśli potraficie opanować jego odrzut, który swoją drogą nie jest bardzo trudny, macie do dyspozycji aktualnie najlepszy statystycznie karabin szturmowy na dystanse powyżej około czterdziestu do pięćdziesięciu metrów. Do karabinów szturmowych podepnę również statystyki ręcznych karabinów maszynowych, a zaczniemy od Bruena. Tak jak w przypadku większości omawianych dzisiaj broni, Bruen również ma tylko jeden spadek obrażeń, a efektywnie, jak widać po statystykach, nie ma żadnego. Obrażenia jego zmieniają się z czterdziestu sześciu na czterdzieści dwa w głowę oraz z trzydziestu jeden na dwadzieścia osiem w ciało, co zapewnia Bruenowi dokładnie taką samą ilość potrzebnych kul do powalenia przeciwnika. Będzie to widoczne jeszcze w paru innych broniach na przestrzeni tego filmu. Bruen nie jest bronią, która sprawia, że Galil wypada na jej tle blado. Swoją drogą mają identyczny zasięg. Ale na pewno jest to broń warta spróbowania, szczególnie ze względu na w miarę spokojny podrzut. Drugim R K M-em, którego nie omawiałem w serii Wszystko co powinieneś wiedzieć o, jest Holger. Jest to specyficzna broń, która z marszu ma jeden z najlepszych zasięgów, bo aż do czterdziestu ośmiu metrów. Co więcej, nie ma lufy, która by ten zasięg wydłużała, a jedynie dwie lufy, które zasięgu nie skracają, a wpływają negatywnie jedynie na prędkość lotu pocisku, skracając jednocześnie czasy celowania i poprawiając mobilność. Mimo wszystko Holger po spadku obrażeń ma dość słabe czasy zabicia i nadal słabą szybkość celowania.
Kolejny na liście jest M dziewięćdziesiąt jeden, który ma lufy, które wydłużają jego zasięg, ale tak jak w przypadku Bruena, M dziewięćdziesiąt jeden nie ma spadku, jeśli chodzi o czasy zabicia, więc niezależnie od zasięgu zabijemy przeciwnika na tyle samo kul i w takim samym czasie. Czasy zabicia są niewiele lepsze od Holgera, ale z kolei Holger ma dużo większy zasięg, a ponadto można go przyspieszyć lufami bez jego skracania. Co więcej, M dziewięćdziesiąt jeden ma około dwa razy większy podrzut przy prowadzeniu ognia ciągłego, więc między tymi dwoma broniami ewidentnym zwycięzcą jest Holger. Teraz czas na pistolety maszynowe, gdzie wszystkie bronie z tej kategorii z Modern Warfare za wyjątkiem Auga, M P siedem oraz Bizona straciły jeden ostatni spadek obrażeń. Przy pistoletach maszynowych takie odjęcie ostatniego zasięgu między samymi pistoletami maszynowymi nic nie zmienia, bo po pierwsze nigdy nie były one bardzo istotne, wszak zawsze na zasięgach powyżej trzydziestu metrów lepiej już było używać karabinów szturmowych, to po drugie każda broń z tej kategorii otrzymała te same zmiany. Każdy pistolet maszynowy z Modern Warfare ma w tym momencie dwa spadki obrażeń, gdzie M P siedem i Bizon mają trzy, ale jak się okazuje w nich zaszły inne zmiany, mianowicie zmieniono wartości obrażeń, a przez co też czasy zabicia, które w sumie sprawiają, że te bronie również mają tylko dwa spadki, ale o tym za sekundę. Skupmy się najpierw na M P siedem. Aktualnie na ekranie widzicie stare statystyki tej broni. Z każdym kolejnym spadkiem obrażenia na tyle się zmieniają, że czasy zabicia również się zmieniają. Jednak w nowych statystykach tego nie zauważymy. Są trzy spadki obrażeń, ale po drugim spadku obrażeń jest to tylko zmiana o jeden punkt obrażeń w nogi, a po trzecim o jeden punkt obrażeń w głowę. Efektywnie więc M P siedem ma dwa spadki obrażeń. Sprawa jednak przedstawia się gorzej dla M P siedem też z tego względu, że jak się okazuje miała ona zawsze gorsze zasięgi niż pierwotnie myśleliśmy. I tak zamiast spadków obrażeń na siedemnastu, dwudziestu trzech i trzydziestu metrach mamy je na dwunastu i pół, dwudziestu i pół oraz trzydziestu. To sprawia, że na bliskie zasięgi M P siedem jest gorsza niż nam się wydawało. Zaraz porównamy ją z M P pięć właśnie z tego powodu. No właśnie, a jak sprawa wygląda na M P pięć? Tutaj statystyki się właściwie nie zmieniły, a jedynie ucięto ostatni spadek obrażeń, więc mogłoby się wydawać, że M P pięć na daleko to świetny pomysł, ale spokojnie nie jest tak, bo po pierwsze spory odrzut, po drugie mimo wszystko słabe czasy zabicia, po trzecie M P siedem jest na dalsze zasięgi od M P pięć lepsza, zresztą tak jak widać na porównaniu. Na blisko, do dwudziestu metrów M P siedem zdecydowanie teraz przegrywa, wygrywając tak naprawdę tylko przez półtora metra, ale przegrywając przez pozostałe osiem. Zmiana statystyk w tym przypadku bardziej pomogła M P pięć aniżeli M P siedem, która główną swoją przewagę czerpała z lepszego zasięgu. Fennec natomiast statystycznie był z tej trójki zawsze najlepszym pistoletem maszynowym i to się wręcz polepszyło na jego rzecz. Jego zasięgi pozostały dobre, a czasy zabicia w dalszym ciągu są niesamowite, co powoduje, że M P siedem dopiero po trzydziestu metrach jest w stanie jakkolwiek równać się z Fenkiem, a M P pięć podejmuje walkę na blisko, choć trzeba zaznaczyć, że jej przewaga jest naprawdę minimalna i wynika jedynie dzięki odrobinę lepszemu czasowi celowania.
Dla porównania zobaczcie jeszcze Maka dziesięć. Wydawałoby się, że nie ma on szans i jest wręcz deklasyfikowany przez Fenka, ale jak spojrzycie na czasy celowania, zobaczycie, że ta druga broń celuje aż o siedemdziesiąt milisekund szybciej. Po uwzględnieniu tej różnicy sprawa już nie wygląda tak różowo dla Fenka, bo wygrywać on będzie tylko w głowę i to o wiele mniej niż wygrywa Mac w ciało, gdzie większość pocisków będzie mimo wszystko trafiała. I S O, podobnie jak M P pięć, doświadczyła usunięcia jednego spadku obrażeń przy przenosinach na Warzone, a ponadto drugi spadek obrażeń zmniejszył obrażenia w głowę jedynie o jeden punkt, co sprawia, że czasy zabicia się nie zmieniły i nadal pozostają po prostu mocno średnie. P dziewięćdziesiąt, Striker oraz Uzi również zostały pozbawione ostatniego spadku obrażeń, jednak ich statystyki nadal pozostają po prostu beznadziejne w porównaniu do innych pistoletów maszynowych, a dobre zasięgi nie sprawiają, że są to dobre opcje do wyboru. Przejdźmy do rankingów broni. Zaznaczam, że będę tutaj brał pod uwagę bronie, które omówiłem w serii Wszystko, co powinieneś wiedzieć o, więc nie zobaczycie w tych rankingach póki co broni takich jak M dziewięćdziesiąt jeden czy Bizon. Zaczynając od pistoletów maszynowych, to absolutnie nic się tutaj nie zmieniło. Dalej na szczycie jest Mac dziesięć, za nim drepcze sobie M P pięć z Modern Warfare, a na trzecim miejscu jest M P siedem, która teraz już dużo więcej traci do M P pięć, no i stawkę zamyka oczywiście I S O. Przy karabinach szturmowych zrobiło się małe zamieszanie, szczególnie na dystansach większych niż pięćdziesiąt metrów. Przypominam, że w rankingach statystycznych biorę pod uwagę jedynie czasy zabicia, zasięgi, czasy celowania oraz prędkość pocisków, przy czym czasy celowania decydują co do milisekundy poniżej pięćdziesięciu metrów, z kolei na dystanse większe niż pięćdziesiąt metrów różnice nawet rzędu trzydziestu milisekund w czasie celowania nie przeważają o pozycji broni. Jak widzicie, A N dziewięćdziesiąt cztery pojawiło się dość wysoko w rankingu powyżej pięćdziesięciu metrów, jednak nadal nie jest to propozycja lepsza od Bruena czy nawet Rama siódemki. P K M odstaje od Galila dość znacząco, choć trzeba zauważyć, że prędkość pocisków Galila jest dość niska. Nigdy nie zauważyłem, żeby miało to jakiekolwiek znaczenie na tej broni, jednak jest to coś, co warto mieć z tyłu głowy. Największym przegranym zdecydowanie jest Kilo, które bez ostatniego spadku obrażeń mogło konkurować dzięki minimalnemu odrzutowi z broniami z górnej części rankingu, jednak aktualnie jest to najgorszy wybór. Efektywnie zmiany te po podsumowaniu nie powodują, że jakimiś broniami będziemy grać teraz inaczej niż do tej pory. Nadal te same zestawy i te same dodatki mają zastosowanie. Teraz w szczególności moje propozycje na Kilo mają o wiele lepszą pozycję. Więc jak chcecie dowiedzieć się czegoś więcej na temat którejś z tych broni, serdecznie polecam wam moje poradniki z serii Wszystko, co powinieneś wiedzieć o broniach w Warzone, do których link znajdziecie w opisie filmu oraz w przypiętym komentarzu. Pamiętajcie tylko, że tamtejsze statystyki, jeśli chodzi o zasięgi i czasy zabicia, będą trochę zdezaktualizowane. No i na koniec krótka informacja, która jest już wam zapewne dobrze znana. Mimo że Mac dziesięć został znerfiony, jego obrażenia w głowę zostały zmniejszone z czterdziestu na trzydzieści na krótkim dystansie, nadal można jednak używać schematu rycerstwo z karnetu bojowego właśnie na tę broń i nerfa uniknąć, czyli efektywnie grać bronią sprzed nerfa z obrażeniami czterdzieści punktów za strzał w głowę.
Poproszę w tym miejscu o gromkie oklaski dla deweloperów Warzone. Jako studio z dostępem do potężnych zasobów pieniężnych Activision nie potrafią balansować broni, komunikować się ze społecznością ani tworzyć porządnych patchnotesów. Naprawdę, jestem ciekaw, ile osób i z jakim doświadczeniem pracuje aktualnie nad Warzone, bo mam wrażenie, że równie dobrze można byłoby tam wsadzić dwie małpy na monocyklach i efekt byłby niezwykle zbliżony do tego, co mamy dzisiaj. A wy, co sądzicie o obecnie znanych nam statystykach broni? Czy ukrywanie ich przed graczami to był dobry ruch ze strony deweloperów? Dajcie znać w komentarzach, nie zapomnijcie zostawić suba oraz wbijajcie na dozowniczą grupę na Facebooku oraz serwery Discord. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. W tym miejscu chciałbym również bardzo serdecznie podziękować nowym lożownikom, czyli wspierającym mnie na YouTube, a jest to Czopan i Czubku. Dzięki ogromne. Tymczasem dziękuję wam pięknie za uwagę, trzymajcie się i dozo.